Iti! Siema, podróżniku! Przepraszam, że nie widziałem.
Podróżnik iti. 11 złotych.
Smacznego zęba.
Siemanko po trasie wieczorku, bo przez czat nie mam szans się przebić.
To spać umiesz? Umiem Klaudio.
Dziś trasa 28 km i 12 szczytów po Beskidzie Makowskim.
Dzisiaj jesteś człowieku, znaczy podróżniku, niesamowitym człowiekiem. O, to chciałem powiedzieć. Mega cię podziwiam, że ty chodzisz tak dużo, tak daleko, tyle szczytów zbierasz, tyle pokonujesz, tyle tego wszystkiego. Tu, nagle tam, nagle jesteś na dole, później na górze. Jeden szczyt, drugi, trzeci, czwarty, ósmy, piąty, 60. Niesamowite. Ale z drugiej strony fajnie, bo możesz też opowiadać innym, masz zdjęcia, masz pamiątki. Później wnukom będziesz mógł powiedzieć, że byłeś na tej górze, w sumie byłeś na każdej górze już. Zaraz to całą, jak już w ogóle teraz całą Polskę już zwiedziłeś, w sensie wszystkie góry zdobyłeś.
Bujam się jak cygan, każdy cygan ma pieniądze. Okulary Chanel pokazują nową drogę.
Podróżnik iti. 6 złotych.
Tak dużo!
Trochę liczb na
Podróżnik iti, gratuluję i jeszcze więcej sukcesu życzę, jesteś naprawdę niesamowitym człowiekiem. Może mało osób to docenia, ale ja serio szanuję i doceniam strasznie, że ty tyle czasu poświęcasz i tyle kilometrów przechodzisz rocznie i ja bym tak nie potrafił, serio. To trzeba mieć taką zajawę, żeby chodzić po górach i w ogóle zwiedzać masakra. Bardzo gratuluję i dużo sukcesu w tym życzę. <laughs> I serduszko bardzo dziękuję.